Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach online w Centrum Tradycji i Kultury w Komornikach. Prowadzę projekt Woman Rise, nazywam się Katarzyna Price-Gulińska i na tych zajęciach pomogę Wam poczuć się swobodnie i zintegrowana ze swoim ciałem. Poczujemy się kobieco i w harmonii same ze sobą. Na dzisiejszych zajęciach przygotowałam dla Was zajęcia z salsy. Salsa on two, inaczej nowojorska. I poznacie podstawowe kroki, basic w przód, basic w tył, podstawowy krok i na kolejnych zajęciach pokażę Wam również obroty w prawo i w lewo. Zaczniemy od rozgrzewki, także zapraszam Was do rozgrzewki, znajdźcie sobie dużo miejsca i króciutka rozgrzewka, którą w domu możecie wydłużyć. Złap centrum, brzuszek zwarty, głowa wyciągnięta do sufitu, barki ciągną w dół, tak? Ładna sylwetka. I głęboki wdech, wydech. I wdech, wydech. Głowa prawo, lewo. Raz, dwa, trzy.
I think I can make it now. The pain is gone.
I powolutku zmiana. Dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Sięgnij uchem do sufitu. Hop, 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 hop. Delikatne koło. Zmiana kierunku. I raz, dwa, dwa. Ramionka, prawe do tyłu. Raz, dwa, hop, hop. Lewe. Raz, dwa. Oba. Raz, dwa, trzy. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. I ramiona góra, góra, dół, dół. Hop, hop. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Klatka piersiowa. Zejdźcie na plie, zgięte kolanka i ściągamy łopatki, wypychamy klatkę w przód i kontra do tyłu. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Hop, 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 Hop. I sięgamy klatką w prawo i lewo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spróbujemy teraz klatkę piersiową wprowadzić w okrąg, czyli te 4 punkty łapiemy płynnym ruchem dookoła. I raz, dwa, raz, dwa, ciach, ciach. I zmiana kierunku. Raz, dwa, trzy. Super, bioderka, prawo, lewo. Hop. Podwójnie, 2, 2, 2. Hop, hop. Szybciej, raz, dwa. Super. I przód, tył. Zbieramy miednicę, mięśnie brzucha aktywne. Raz, dwa. Koło, hop, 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 hop. Druga strona, raz, dwa. Okej, kolana delikatnie na lewo i w prawo, raz. I na zewnątrz, raz. I do środka. Okej, staw skokowy. Mocno okrążymy stawem skokowym na zewnątrz. Jedna noga. I zmiana nóżki, druga. I głęboki wdech. Wydech. I jeszcze raz wdech. Naciągnij prawą dłoń. I lewa to samo. Ciach. Chwyć prawy łokieć, przyciągnij w lewo. I zmień stronę. Pach. Ok, wdech i wydech. I rozluźnij całe ciałko. Jesteśmy już rozgrzani, więc zapraszam Was do poznania kroku podstawowego salsy on two. W salsie będziemy liczyć, mamy 8 bitów, ale kroki będziemy stawiać na raz, dwa, trzy, na 4 będzie pauza, 5, 6, 7 i 8 będzie pauza. Ja będę liczyła wtedy raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. I na te uderzenia będziemy stawiać krok. Ale powolutku. Obrócę się do Was tyłem.
Zaczniemy od prawej nogi, mały kroczek do przodu. Może najpierw jeszcze wytłumaczę Wam postawę. Mamy lekko zrelaksowane kolana, zrelaksowane stawy skokowe. Miednica zostaje lekko z tyłu, klatka piersiowa z przodu i ręce z przodu. Tak, ta sylwetka bardzo Wam pomoże poczuć się swobodnie w kroku salsowym. Uwaga, prawa noga zaczyna mały krok do przodu. Na raz. Na dwa idziemy, drugi krok do przodu, dwa. Na trzy wracamy, na cztery jest pauza. I do tyłu teraz. Tył, tył, w miejscu. I przód, przód, w miejscu, tył, tył, w miejscu. Przód, przód, w miejscu, tył, tył, w miejscu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Pokażę przodem do Was. Czyli tańczymy, słuchajcie, quick, quick, slow, quick, quick, slow. I na to slow to są te uderzenia na 4 i 8, gdzie nie mamy kroku, tylko jest pauza. Uwaga, zgięte kolanka, rączki z przodu i od prawej nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. Tak? Poznaliście już krok podstawowy. Spróbujemy go zatańczyć do muzyki, ale włączę muzykę bardzo wolną, gdzie będziemy mieli też liczone. Także ze spokojem na 4 i 8 po prostu będzie cisza. Tak? Gotowi? Tańczę najpierw do Was przodem.
7, 1, 2, 3,
5, 6, 7. 1, 2, 3.
5, 6, 7.
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. 1, 5, 1, 5, 1, 5 i 1, 5,
2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 2, 3, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Przód, przód, tył, tył, tył w miejscu. Przód, przód, w miejscu, tył, tył w miejscu. 1, 5, 1.
2, 3, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 2, 3, 5, 6, 7.
I bokiem pokażemy raz, 5, 1, 5, 1, 5 i 1, 5.
1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Super, mamy już krok podstawowy. Mam nadzieję, że ładnie Wam wyszło. Pamiętajcie, że każdy krok skończymy na raz. I teraz pokażę Wam krok do boku, czyli side step. Zaczynamy też prawą nogą do boku na raz, w miejscu raz i do boku 2, 3, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, pauza, 5, 6, 7, 8, pauza. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tak? Czyli po podstawowym możemy dołożyć side step do boku. Zróbmy jeszcze przodem do Was. Zaczynamy prawą nogę na raz, tak jak podstawowy. I 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. I z tego miejsca od razu możemy zacząć raz, 2, 3, basic do przodu, 6, 7. Spróbujmy połączyć z muzyką krok podstawowy, przód, tył, plus side step do boku. 5, 6, 7 i 1, 5. Side step. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Basic. 1, 5, 1, 5. Side step. 1, 5, 1, 5. Uwaga, jeszcze raz robię przodem do Was. 5, 6, 7 i 1, 5, 1. Side step. 1, 5, 1. Basic. 1. Side step. 1, 5, 1. Basic. 1.
Pięknie. Ok, mamy już dwa podstawowe kroki. I czas na pokazanie kroku podstawowego do tyłu, czyli zamiast pójść krok przód, tył, pójdziemy dwa razy w tył. Bardzo proste, już Wam wszystko pokazuję. Zaczynamy na raz, raz i teraz dwa, trzy pójdziemy zamiast do przodu do tyłu. 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1 and 2, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tak? Mamy jakby basic do tyłu. To samo możemy zrobić krok podstawowy do przodu. Zamiast pójść przód, tył, idziemy dwa razy w przód. I będzie 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Dostaw, przód, wróć. Dostaw, przód, wróć. Dostaw, przód, wróć. I w tym przypadku macie już cztery kroki podstawowe, którymi możecie przemiennie sobie tańczyć w domu. Zróbmy teraz, żeby uporządkować te kroki, jeszcze raz basiciem będziemy przeplatać każdą figurę. Zaczniemy podstawowy, side step do boku, podstawowy, i podstawowy do tyłu i później podstawowy do przodu. Uwaga, 7, basic. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Side step. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Basic. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Basic do tyłu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. Basic do przodu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Podstawowy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Zrobimy przodem do Was. Uwaga. 7 i podstawowe. 2, 3, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Side step. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1 and 2, 5, 6, 7. Podstawowy. 2, 3, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. Podstawowy do tyłu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Basic. 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3 i podstawowy do przodu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć i podstawowy. 1, Five. Ok. Pamiętajcie, tańcząc podstawowy krok salsy, trzymajcie zawsze rączki z przodu. Na razie nie będę Wam tłumaczyła body movement. Ważne są dla mnie stopy dzisiaj, bo to lekcja dla początkujących. Ale trzymajcie ręce z przodu, przed ciałem, zgięte kolanka, klatka otwarta, głowa do góry. Zapraszam, przetańczmy to wszystko z muzyką. 5, 6, 7 i 1, 5, 1. Side step. Basic. Reverse basic. One. Basic. Do przodu basic. One, five, one, five. Basic. Basic. One, five, one. Side step. One, five, one. Basic. Basic tył. One, five, one. Basic. One. Basic przód. One, five, one. Basic. One, five. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się udało, że poczułyście się dobrze same ze sobą w swoim ciele i zapraszam Was na kolejne zajęcia już wkrótce. Pozdrawiam!